Hejka miśki, ogólnie to za chwilę, gdy wrócę do domu, to wam nagram, bo jestem aktualnie z pieskiem. Nagram wam te książki, które mam nowe, bo nie patrzyłam tam na te ilość lajków, ale po prostu no, chcę to nagrać, bo to nie tylko będzie pokazanie moich nowych książek, ale będę wam czytać ten opis z tyłu książek i jeśli będę miała już te książki, jeśli już będę miała te książki przeczytane, to będę wam krótko streszczać, o czym te książki są i w jakiej kategorii wiekowej są. Więc właśnie za chwilkę wracam z pieskiem. To mój piesek jest. I będę wam to nagrywać. To będą takie jakby pokazanie książek i tak jakby polecajki, coś w tym stylu. I mam nadzieję, że taka forma filmów wam się spodoba, bo będę kupować jeszcze jakąś nową książkę. Tylko właśnie nie umiem się zdecydować jaką, bo mam do wyboru albo Chasing Paris tom trzeci, bo 4 czerwca wychodzi tom czwarty. Taki spoilerik, jak ktoś jeszcze nie wie. Albo jeszcze mogę wybrać Serce rodziny Monet, bo jak wiecie lub nie, ja jestem moneciarą. I po prostu jak tylko usłyszałam, że będzie spin-off Monetów, to od razu wiedziałam, że muszę o tym wiedzieć, muszę wiedzieć, jak się nazywa, muszę to przeczytać, bo przeczytałam już wszystkie części Rodziny Monet, więc chcę sobie właśnie kupić albo Chasing Paris 3, albo właśnie Serce rodziny Monet. I no nie umiem się jeszcze zdecydować. Jeszcze sobie to przemyślę i za chwilę dam wam znać, bo już dosłownie za 2-3 minutki będę w domku. Pa, pa!